Niech błogosławieństwo Boga Ojca, Boga Syna i Boga Ducha Świętego będzie z Tobą i całą Twoją rodziną. Niech Jezus Chrystus będzie przed nami, za nami, po naszej prawej i lewej stronie, a krew Jezusa niech okrywa nasze życie, rodzinę i Polskę od północy do południa, od wschodu do zachodu. Deklarujemy, Boże, nowe błogosławieństwa w naszym życiu i w naszym tygodniu. Proklamujemy czas wielkich osiągnięć, czas nadprzyrodzony, czas, Panie, nowych miejsc, nowych połączeń, nowych stołów. Niech wszystko w naszym życiu będzie kierowane przez Boga Ojca, Boga Syna i Boga Ducha Świętego. Uznajemy nasze błędy i prosimy Cię, Boże, aby Twoje słowo spełniło się w naszym życiu, aby Twoje miłosierdzie odnawiało się. Modlimy się, aby Pan przebaczył nasze błędy i pomógł nam we wszystkich naszych słabościach i ograniczeniach, abyśmy mogli żyć nowym życiem, które Pan dla nas przygotował. Otwórz drogi, Boże, otwórz, Panie, prosperity i cuda. Deklaruję, w imię Jezusa Chrystusa, uzdrowienie dla każdej osoby, która modli się za kogoś chorego. Deklaruję zdrowie nad wszystkimi, którzy mają raka lub są chorzy, od głowy aż po stopy. Niech nastąpi całkowite uzdrowienie z raka i innych chorób, w imię Jezusa Chrystusa. Przez Twoje rany, Jezu, zostaliśmy uzdrowieni i ja deklaruję nowe uzdrowienie w życiu osoby walczącej z rakiem lub guzem. Niech zostanie teraz uzdrowiona, w imię Jezusa Chrystusa. Pan dał nam władzę, Ojcze, aby deptać po wężach i skorpionach oraz po wszelkiej mocy nieprzyjaciela i nic nam nie zaszkodzi. Używam tej władzy teraz, aby przeciwstawić się wszelkiemu złu atakującemu zdrowie ludzi i deklaruję to zło upadłym w imię Jezusa Chrystusa. Deklaruję błogosławieństwo Pana, aby wszystko, co ta osoba dziś robi, działało. Prosimy o panowanie ducha nad naszym życiem i nad wszystkim, czym pracujemy, w imię Jezusa. Bóg błogosławi Twoje życie. Bóg dał mi kierunek, aby modlić się za osoby walczące z rakiem lub modlące się za kogoś, kto walczy z rakiem. Pan Jezus ma moc uzdrawiania i wierzymy, deklarujemy zdrowie i uzdrowienie. Bóg może, amen. Bóg dał mi słowo, które jest w Izajaszu, rozdział 54, i chcę podzielić się tym słowem z Tobą. Nie bój się, bo nie będziesz zawstydzony, nie wstydź się, bo nie będziesz upokorzony. Zapomnisz o wstydzie swojej młodości i nie będziesz już pamiętać hańby swojego wdowieństwa. Bo rozlejesz się na prawo i lewo, a twoje potomstwo posiądzie pogan i sprawi, że opuszczone miasta będą zamieszkane. Rozszerz miejsce swojego namiotu i niech rozciągną się zasłony twoich mieszkań, nie zatrzymuj się, wydłuż swoje sznury i wzmocnij swoje kołki. Biblia mówi nam, a to jest słowo prorocze dla mnie i dla ciebie, rozszerz miejsce swojego namiotu, niech rozciągną się zasłony twoich mieszkań, nie zatrzymuj się, wydłuż swoje sznury i wzmocnij swoje kołki. To słowo przyszło do mnie i porusza mnie, ponieważ nie możemy zatrzymać wzrostu, nie możemy powstrzymać potencjału, który jest uwalniany, nie możemy powstrzymać czegoś, co Bóg promuje i realizuje.
Jeśli otrzymałeś rozkaz od Boga, aby rosnąć, posuwać się naprzód, otwierać coś, zrób to, ponieważ masz słowo od Boga. Jeśli masz słowo od Boga, nie masz konkurencji. Stajesz w obliczu konkurencji tylko wtedy, gdy nie masz słowa od Boga. Kiedy masz słowo od Boga, możesz mieć wielu konkurentów, ale nie musisz się martwić, ponieważ masz słowo, które otwiera drogi dla ciebie, które sprawia, że przełamujesz i posuwasz się naprzód. Nie możemy powstrzymać czegoś, co Bóg chce zrobić. To był problem religijnych ludzi za czasów Jezusa. Nie chcieli wzrostu, dla nich było dobrze tam, gdzie byli. Ale Biblia mówi nam o wzroście, o rozszerzaniu, o rozciąganiu i to jest coś, co musimy mieć w sercu. Zawsze starałem się rosnąć z narzędziami, które miałem, zawsze dążyłem do dotarcia do większej liczby ludzi, rozszerzania i osiągania wszystkiego, co Bóg ma dla naszego przeznaczenia. Jeśli Bóg daje ci kierunek, aby zwiększyć, otworzyć nowe rzeczy, rosnąć i prosperować, podążaj za tym, co Bóg ci mówi. Kiedy patrzę na życie Józefa, widzę, że musiał być wierny w całym procesie, aby Bóg mógł go umieścić na większym miejscu. Nie można żyć naszym snem bez najpierw służenia marzeniu innych ludzi. Józef musiał zinterpretować sen faraona, zanim mógł żyć swoim własnym snem. Jednym z tajemnic, aby rozszerzać się i rozciągać, jest dobrze służyć marzeniu innych ludzi. Wiele osób nie prosperuje, ponieważ nie potrafią dobrze służyć marzeniu innych. Józef był doskonały w domu Potifara i w więzieniu. Kiedy ktoś przeżywa traumy i problemy, często nie chce już więcej służyć. Ale Józef służył coraz lepiej i służył marzeniu innych. Kiedy stanął przed faraonem, ponownie służył marzeniu innej osoby. Jeśli chcesz rozszerzać się w życiu, uwolnij cały swój potencjał, służąc dobrze marzeniu